Cześć kochani! Nie macie czasem dość mody, fashion, trendów i tak dalej? Ja czasami mam, szczególnie jak wychodzę na ulicę i rzeczywiście widzę to fashion na każdym rogu w takim samym wydaniu. Postanowiłam, że podzielę się z Wami takimi dziesięcioma sposobami. Część jest na moim doświadczeniu, część jest takim właśnie przemyśleniem, jak obudzić w sobie jakąś kreatywność modową, jakoś ruszyć z miejsca, żeby właśnie nie być takim, że tak powiem, klonem. Pamiętajmy o tym, kim jesteśmy, czyli bazujemy na własnej osobowości. Fajnie jest nosić to, co jest modne, czuć się dobrze, czuć się akceptowanym i tak dalej, ale nie zapominajmy właśnie o sobie, o tej bazie. Musimy się zastanowić nad tym, co lubimy, co lubisz tak naprawdę. Niekoniecznie lubisz to dlatego, że jest modne, na przykład, nie wiem, lubi, lubisz kolor zielony, czy lubisz yy, pawie oczko, taki na przykład wzór. Najważniejsze jest właśnie to, żeby tak jakby zastanowić się nad sobą, co nam się podoba. To niekoniecznie musi być modne, ale to będzie taki asumpt do tego, żeby dodać właśnie coś do tego takiego casualowego, takiego ogółu powiedzmy, do ogólnego stylu, który możemy znaleźć na ulicy, czyli bazowanie na własnej osobowości, coś swojego. Pamiętajmy też, że tak na dobrą sprawę prezentacja siebie, to co na siebie zakładamy, to jest pierwsze wrażenie dla osób, które nas odbierają. To jest marketing. Tak na dobrą sprawę to jest marketing własnej osoby. To jak się prezentujecie, to tak naprawdę ma pierwszorzędne znaczenie, jeżeli ktoś Was na przykład pierwszy raz widzi, ale ma też znaczenie dla osób, które Was znają, bo tak jakby po wyglądzie, po waszym, po waszej wizualizacji, o może powiedzmy tak, ten ktoś rozpoznaje Was w jakiś konkretny sposób. Zazwyczaj lubicie na przykład wąskie spodnie, czy akurat bomberkę, czy cokolwiek takiego, co zawsze nosicie. Idziecie do sklepu i nie wiem, czy tak macie, ja tak czasem mam, że idziecie do sklepu z takim założeniem, że kurczę, kupię sobie teraz coś innego, coś takiego fajnego, a lądujecie na przykład z kolejnym oversize'owym, jasnym swetrem. Albo ze zwykłymi jeansami, nie wiem, z dziurami na kolanach. A jest taki, po prostu taki wybór różnych rzeczy, a wy i tak, ja też tak mam, może nie do końca teraz już mam, ale miałam, lądujecie z konkretnymi rzeczami, bo zawsze w takich chodzicie. Łamiemy to, łamiemy modowe przyzwyczajenia, zakładamy to, Co jeszcze tak jakby nie jest przez nas do końca ograne, opanowane. Ja w ten sposób się na przykład przełamałam z kulotami, co widzieliście w ostatnim filmiku, że tak jakby ja też zawsze rurki, rurki, wąskie spodnie, w czasach jeszcze młodszych zawsze dzwony, tak jakby zawsze to, co jest bezpieczne. Wychodzimy z tej comfort zone i przełamujemy swoje modowe przyzwyczajenia. Idziemy mierzyć coś, co nam się wydaje strasznie dziwne, ale może się okazać, że na przykład ta rzecz będzie świetnie na nas leżeć i będziemy się świetnie w niej czuć. Należy opanować strach. Właśnie, żeby móc wykonać te kroki, o których mówiłam wcześniej. Nie musicie się bać, że nie wiem, koleżanki, znajome popatrzą na Was krzywo, bo zakładacie coś, czego byście nie założyły, co jest nieakceptowane na przykład przez Wasze środowisko, bo jeszcze nikt tego nie ma, a tak na dobrą sprawę nie ma tego tych, załóżmy pięć czy dziesięć koleżanek, więc założenie tego może być jakimś rodzajem wyłamania się. A wiadomo, że wszyscy chcemy się czuć fajnie, akceptowani w grupie znajomych, nie tylko w grupie znajomych, ogólnie w społeczeństwie. To jest standardowy odruch, to jest jedna z podstawowych potrzeb, potrzeba bezpieczeństwa i z tym właśnie wiąże się ten strach. Strach przed wyjściem przed szereg. Ale tak naprawdę kto Wam coś za to zrobi? Nikt. Ktoś się może ewentualnie krzywo popatrzeć. I dla mnie na przykład takim punktem przełomowym były moje buty pierwszej Regular Choice, które właśnie są takie zupełnie po brytyjsku quirky, takie inne, takie zwracające uwagę. Ale tak naprawdę stało mi się coś z tego powodu. Nikt mnie nie zbił, nikt mnie nie skrzyczał, ewentualnie ktoś się krzywo popatrzył, zaśmiał, ale tak naprawdę ta osoba może się zaśmiać, dokuczyć czy coś, idzie dalej i żyje swoim życiem. W ogóle, w ogóle o Was już nie myśli. Dlatego myślę, że fajnie jest wychodzić z tego założenia. Przełamujemy wszystko, nie boimy się. Numer cztery. Doświadczenia, próby i błędy. Tak naprawdę to nie jest tak, że w poszukiwaniu własnego stylu, jakiejś kreatywności, takim właśnie rozpracowywaniu siebie, swojej osobowości modowej, fashion, jakkolwiek to nie nazwać, nie popełnicie błędów. Pewnie, że są błędy, zawsze są błędy. Ja do tej pory pamiętam swoje, widzę je na przykład na zdjęciach z lat, tak mniej więcej dwa tysiące do dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące cztery, pięć. Jezus, wtedy na przykład obcisła sukienka i taki paskudny teraz, ale wtedy wydawało mi się, że to jest fajne. Taki pasek jakby ażurowy, skórzany, szeroki, powieszony nisko w biodrach. No była taka moda, ale tak jakby To było troszeczkę właśnie takie ponad, znaczy może nie ponad, takie obok głównego nurtu i wydawało mi się to naprawdę cool. Naprawdę cool kiedyś w liceum wydawało mi się sztruksowe dzwony zielone do zielonej bluzki, ale to jest poszukiwanie. Szukamy, popełniamy błędy, aż dojdziemy do momentu, w którym właśnie ten nasz własny styl w jakiś tam sposób wypracujemy. Także błędy będą. Będą się czasami z nas śmiać, na nas patrzeć, ale każdy ma prawo popełniać błędy. Koniec, kropka. Inspiracja, nie kopiowanie. Nie kopiujemy jedna drugiej, bo to nie jest fajne. To jest, tak jak powiedziałam, bezpieczne, ale jesteśmy wtedy tak jakby tą szarą masą. Coś trzeba dodać od siebie. Także możemy się zainspirować. Ja na przykład uwielbiam oglądać Ma Fashion zdjęcia. Uwielbiam oglądać zagraniczne blogerki. Patrzę na dziewczyny na ulicy, jak chodzą i inspiruję się. Nie jest tak, że ubieram dokładnie to, co zobaczę u kogoś, myślę sobie, o kurczę, ona jest świetnie ubrana, ja dokładnie ubiorę się w ten sam sposób. Nie! Wynajduję te elementy, patrzę. Ja naprawdę na Was patrzę, jak chodzę po ulicy i się inspiruję. I róbcie dokładnie to samo, bo to jest fajne, to jest przede wszystkim fajna zabawa. Dodaje taki level up do naszego myślenia modowego na ulicy, w internecie, Pinteresty, właśnie blogerki różnego typu. Wszędzie są źródła inspiracji. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Pokazy mody, no to wiadomo. Także inspiracja, nie kopiowanie. Nie kupujemy wszystkie tych samych torebek, nie zostawiamy ich wszystkie z takimi samymi, nie wiem, spódnicami, butami. Nie, nie. Dodajemy coś od siebie. A jeżeli dodajemy coś od siebie, to wiecie, co musimy zrobić? Zwiększamy zasięg. Czyli właśnie patrzymy coraz szerzej. Internet jest po prostu mega siłą. Wszędzie możemy zajrzeć, możemy, możemy kupować ubrania w różnych miejscach. Niekoniecznie musimy wszystkie iść do tych samych sieciówek. Jasne, sieciówki są świetne. Ja na przykład mam kurtkę z bardzo popularnej sieciówki w tym momencie na sobie, którą uwielbiam. Sieciów, sie, sie, sie. <laughs> Sieciówki są świetne. Można tam znaleźć bardzo fajnie odwzorowane, mm, właśnie zainspirowane, czasem też niestety skopiowane, e, style z pokazów mody od większych projektantów, ale zauważcie, że to, to, to zazwyczaj jest właśnie inspiracja. I zwiększamy zasięg, zwiększamy zasięg o internet, który jest ogromny. eBay, zagraniczne sklepy internetowe, polskie sklepy internetowe, wiadomo, są w zasięgu, ale tak naprawdę nie bójcie się sięgnąć dalej, na przykład zrobić zakupów, nie wiem, w jakimś brytyjskim sklepie internetowym, czy nie wiem, łotewskim, litewskim. Jeżeli coś takiego znajdziecie, wystarczy grzebać, grzebać, grzebać. Jak już idziecie do tej galerii, to zróbcie to, co ja.
E, opowiadałam Wam ostatnio, że tak jakby zawsze miałam problem z Zarą i jakoś nie do końca do niej chodziłam, w ogóle do niej nie chodziłam, bo mi coś nie pasowało. Nie, i koniec, i już. I to właśnie to jest taka kwestia, która mnie natchnęła, szczerze mówiąc, do w ogóle tego, części tego filmiku, że chodźcie do miejsc, do których nie chodzicie zazwyczaj, bo pewnie macie tak, może niekoniecznie wszystkie, ale pewnie macie tak, że macie, załóżcie, załóżmy tą galerię, czy coś w tym stylu i jest ileś tam sklepów, do których chodzicie zawsze. Taki, taka baza wasza. A są takie, które omijacie szerokim łukiem. A to jest głupie. Zwyczajnie głupie i tutaj też się biję gdzieś tam w różne miejsca. Też tak robiłam, ale właśnie się przełamam. I właśnie warto, warto, warto się przełamać, bo w takich miejscach, do których nie chodzicie, może się tak jakby okazać, że to jest kopalnia fajnych rzeczy dla Was, fajnych pomysłów, fajnych ubrań. Ogólnie, po prostu, trzeba się trzeba. Trzeba się przełamać także właśnie, jeżeli chodzi o sklepy, w których kupujecie. Tutaj się to łączy z tymi sklepami internetowymi. Nie ma co się bać, trzeba się przełamywać. Widzicie, wszystko się łączy tak naprawdę w jedną całość. Lumpeksy. Bardzo proste. Lumpeksy. Nie wiem, czy chodzicie. Ja od czasu do czasu chodzę. Czasem coś znajdę, ale zazwyczaj, zazwyczaj nie. Ale jeżeli już znajdę i kupię, to są to rzeczywiście według mnie świetne perełki. I takich rzeczy właśnie szukamy w lumpeksach, ponieważ prawdopodobieństwo, że traficie na drugą osobę, która ma taką perełkę, jest niewielkie. Jest naprawdę niewielkie, także do swojej stylizacji, do swojego stylu możecie dodać coś naprawdę wyjątkowego. Do it yourself. Zróbcie coś same, ale coś naprawdę takiego innego, no bo każdy na przykład potrafi sobie związać rzemyk na szyi i powiedzieć, że to jest choker, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Zróbcie coś zupełnie same, coś, co właśnie wychodzi z tego, co lubicie, a niekoniecznie z tego, co was otacza, to wychodzi z was ze środka. I teraz y, przykład. Ja na przykład bardzo lubię robić różne rzeczy. Pokazywałam Wam torebkę, którą zrobiłam sama, też zainspirowaną, ale przetworzoną w jakiś sposób. A to, co widzicie na szyi, niestety jest rozwalone. Nie miałam czasu tego naprawić. Wiecie, co to jest? To jest kolia, którą zrobiłam sobie na swoją własną studniówkę. I to jest kolia na takiej siateczce materiałowej z przyklejonymi takimi szklanymi kawałkami, które odpadają trochę. Może ją naprawię w <laughs> końcu, tą kolię. Właściwie w niej nie chodzę, trzymam ją jako pamiątkę, ale chciałam Wam właśnie pokazać. Zróbcie coś swojego, coś nietypowego, bo mogę się założyć, że nikt takiej koli nie ma. No, Chyba nie. Chyba nie. No, nie jest to może jakiś, nie wiem, nie wiadomo jak ekstrawagancki pomysł, ale nie widziałam na nikim czegoś takiego, więc robimy coś swojego. Okej, coś swojego, ale wiadomo, że nie każdy, nie każdy na przykład ma na tyle jakiś tam zmysł, żeby sobie coś zrobić. No nie każdy, po prostu. To jest nic złego. Jedni są na przykład w jedną stronę ukierunkowani, drudzy w drugą. Ja na przykład jestem totalny Nemo z matematyki, ale potrafię zrobić kolię. Diabeł, który tkwi w szczegółach, nie tylko tkwi w rzeczach, tkwi w rodzaju zestawień, jakie tworzycie, bo na przykład można się ubrać tak. Ja mam tutaj ramoneskę, więc pod spód czarną bluzkę, czarne rurki, czarne buty, czarna torba, bądź coś w tym stylu. Bardzo prosto, ale można to zestawiać na sto tysięcy różnych sposobów. Mieszać style, mieszać różne tendencje modowe i patrzeć, co Wam z tego wyjdzie. I tu uwaga, będą błędy, ale próbować zawsze warto. I to są właśnie te szczegóły, te różnice, które będą Was odróżniać od innych osób tak na dobrą sprawę. Czyli działa tutaj cała wyobraźnia, cała fantazja, cała Wasza inwencja twórcza, którą należy zawsze uruchamiać. Nie poddawać się, nie spoczywać na modowych laurach, że jeżeli to jest modne, to założę to, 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 to i na pewno będzie modnie, bo tam nie będzie tak naprawdę do końca Was. No i lifestyle. Co Wy robicie, jakie jesteście, jaki prowadzicie tryb życia, to też jest ważne, dlatego pamiętajcie o tym, żeby właśnie ten Wasz lifestyle, cała Wasza osobowość, wszystko tak naprawdę, co Was buduje, budowało też Wasz styl. I nie bójcie się, to jest dzisiaj mantra dzisiejsza. Nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się. Uśmiechnij się. Idź do sklepu, w którym nigdy nie byłaś, załóż to, czego nigdy nie zakładałaś i to kup, zaszalej i poczuj się wyjątkowo. Pa!